Siemka, z tej strony Sugar, a dzisiaj jest ze mną hajtv.
E, hajtv, pogromca Zjednoczonych, witam bardzo serdecznie.
No właśnie, do tego nie chciałem do dodawać, <laughs> żeby nie było, ale hajtv pokonał i mnie, i Rafaelloxa kiedyś jeden na jeden, także dzisiaj zrobimy sobie mały rewanżyk i tym razem nie na kreatywie, tylko na zwykłym właśnie trybie duo i zobaczymy, kto zrobi fragów więcej po prostu w trzech gierkach. Także zapraszamy do oglądania. W ogóle myślałem, żeby zrobić challenge, że jak przegrasz, to że musisz <laughs> zjeść łyżkę cukru.
A ja, cukru to jest łatwe.
<laughs> No wiem, że łatwe, ale że sugar, cukier, <laughs> wiesz, o co chodzi.
No, no, <laughs> wiesz, o co chodzi.
<laughs>
No dobra, możemy coś takiego zrobić, możemy coś takiego zrobić. Czyli jak ja, jak, jak, jak ja przegram, to jem łyżkę cukru, a jak ty przegrasz, to łyżkę pieprzu.
No. Pieprzu, ale taką małą.
E, no taką obiadową, do zupy.
No ale płaską.
No dobra, dobra, płaską.
No dobra, no niech będzie, niech będzie. To jest przynajmniej o co się starać, nie?
Jo, dobra.
<laughs> To ty masz łatwiejsze w takim razie zadanie.
Tak, tak, ja mam łatwiejsze. No dobra, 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 lecimy, lecimy. Dobra, mam jednego gościa, jeden frag. Totalny bot. Słabszy od ciebie, Sugar.
<laughs> Nie, no to niemożliwe, nie przesadzaj już.
No serio, serio.
Pewnie bez broni jakiś.
Nie, nie, co ty, stary, ja miałem tylko M P pięć, a on miał niebieskiego tego, shotguna i go porobiłem. Czuję się pro. E, ogólnie, e, Sugar, jesteś słaby i nie dasz rady, nie wygrasz ze mną.
No ja to wiem, no ale wiesz, będę próbował, żeby tutaj nie zawieść widzów.
E, nie, nie, tutaj widzowie chcą, żebyś przegrał.
<laughs>
Ja ci to gwarantuję.
Ej, bez kitu, ja nie mogę pompy znaleźć na całej miejscówce.
Dobra, mam kolejnego gościa. Dobra, powalony, zabity.
To już dwa fragi.
Ej, stary, czuję się, jakbym grał, nie wiem, World Cupa jakiegoś.
<laughs> No, dokładnie.
Oj, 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 nie ma Kevlaru, podjazd, pięćdziesiąt mniej H P. Jest, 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 trzy fragi już.
Trzy fragi. Szlak.
Sugar, łatwo.
Oj, ja lecę dopiero. Niestety nikogo na miejscówce nie miałem.
Chociaż oni się leczą. E, odpuszczam, odpuszczam. Bo potem ludzie będą mnie wyzywali, że chcieli zobaczyć, jak Sugar je łyżkę pieprzu i...
A ja tu...
A, popsułem.
Ja tu mam gościa. Nawet dwóch.
No i dobrze, dobrze, niech cię, niech cię stłamszą.
O nie, Black Knight.
No i gitarka! Tam pięćdziesiąt H P mniej, znaczy Kevlaru. O, już zero Kevlaru praktycznie. E, nie ma Kevlaru, H P spada. E, jeszcze pięćdziesiąt H P.
Jeszcze inny team, inny team!
Jest, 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 jest. trzydzieści H P chyba na, na koncie Sugara. A ja dostaję, dostaję.
Dobra, padnę. sto procent, siedem H P. No i leżę.
No i super.
Nie ma szans.
No i teraz...
Bez szans totalnie.
Na, na...
Podnieś, podnieś. <laughs>
<laughs>
No i za zero pierwsza gierka niestety.
Mam dwóch typa. I dostaję w plecy. Powalony.
O nie.
A ja, ale zabiłem! Cztery fragi.
Dobra, nice. O, tyle przynajmniej dobrze, że zginąłeś, bo...
Ale już go, już tego też miałem. A to Sebix, jakiś Polak.
No. No to...
Oni mnie non stop w plecy dojeżdżali. Dobra, cztery fragi przewagi. Sugar zero.
<laughs> No ja mówiłem, że tak będzie, że zero będę miał na tych. <laughs> Nie, no teraz to już się całkiem stresuję, jak za zero zginąłem.
<laughs> No i dobrze.
<laughs> Nie.
O, shotgun niebieski.
Co ja, co ja zrobiłem?
Elo. Co? Nie doleciałeś?
Nie, mam tutaj dwadzieścia osób na przyjemnym.
To chyba... To chyba dobrze, nie? Więcej fragów, Sugar.
No właśnie gości mnie... No super, super, naprawdę.
Jest! Jest!
Przecież ta gra jest smutna. Wylądowało mi trzech gości w jednym budynku.
E, poproszę w komentarzu Sugar to bot.
Dobra, to z mojej strony nie będzie ten gierki, ale sobie od Haja pooglądacie przynajmniej może jakieś fragi.
E, stresuję się.
O nie, boty.
Ej, co jest?
Tak.
A,
Dobra.
dobra, to było słabe. O nie.
Ale fart. Dobra, jest szansa, jest szansa. Cztery fragi? Cztery fragi chyba do nadrobienia.
No, ale żem teraz popis dał. Aż mi się nie nienawidzę tej gry. Ja chyba na sklepową sobie polecę, albo tutaj sobie polecę i wrócę na sklepową. No, no, tak zrobię.
Chyba farmę raczej polecę.
Zgubne ziemię. Oj, przepraszam za telefon.
Tak, tak, tak.
Zgubne to moja ulubiona miejscówka w Fortnite.
No, słyszałem, słyszałem właśnie. To czemu nie lecisz?
No bo chcę ci dać fory, nie? Ej, i jeszcze lamę znalazłem, przyjacielu.
Nie, nie ma.
No przysięgam.
Dobra, tak nie może być.
I powiem ci, że sklepowa jest czysta.
A ja mam gościa?
Panie było, aby cię porobił.
Nie, to by nie było fajne.
<laughs> E, to by było...
Chciałbyś tak bez walki wygrać?
Szczerze?
No.
No, chciałbym.
<laughs>
<laughs> Bo pamiętaj, że możesz zginąć, nie? E, ogólnie ja bym nie dojeżdżał na twoim miejscu.
Dobra, nie. O nie, Rifta rzucił. Nawet dwa.
Mówiłem ci, Sugar. Nie dojeżdżaj.
Nie!
No, no. <laughs> Mówiłem, nie dojeżdżaj.
No jak tam sytuacja wygląda, Sugar? Pewnie giniesz, co? E, Sugar, halo!
Leży, leży, leży. Oj.
Aaaa! Chciałem, chciałem cię denerwować, chciałem cię denerwować, wiesz, tak gadać z tobą.
Najgorsze te matsy, ale jest drugi, jest drugi.
No, ten drugi ci już na pewno pokona. Nie podjedziesz go na pewno, nie, nie dasz rady.
Nie, uciekam, uciekam.
No, ja wiedziałem, bo ty jesteś słaby zawodnik.
A!
O, i G G. Wygrałeś? Wygrałeś, Sugar, czy nie? E, no ale Sugar, rozmawiaj ze mną, bo taka, taka gierka to jest lipna.
Czekaj.
Weź, ej, Sugar! Kurde, ale rozmawiaj ze mną!
<laughs> Dobra, zabiłem, zabiłem.
A.
Ja nie mogę. dwadzieścia dwa H P mi zostało, miał full kewa. Uch, dwa fragi.
Pe- pewnie na farcie, co?
Dobra, ja ci wydawałem fory ci w tych pierwszych gierkach po prostu. Żeby sobie teraz po prostu pokazać skilla, że wiesz, w jednej gierce zrobię tyle, co ty w trzech.
<laughs> No, jasne, jasne. Snajper!
<laughs> O, to dobrze, dobrze. To biegaj sobie tam.
A, dostałem!
O! Mówiłem!
Sugar, pomóż!
<laughs> Ja nie mam nic, nie mogę pomóc.
Sugar!
Nie mogę.
Niepotrzebnie, niepotrzebnie, bo ja chciałem się... Aj, podjarałem się na tą snajperkę!
Popi... Popisać chciałeś się, a tutaj nie wyszło.
Sugar, jak ty kampisz, kurde. No nie, no. Tak jest, Sugar, nie no, już chyba po tobie, Sugar, wiesz? Już chyba po tobie. Mało maców masz. Mało maców masz. E, ja bym ogólnie, stary, e, na twoim miejscu bym chyba stąd uciekał, nie? No, tak bym chyba uciekał, Sugar, bo tutaj kolejna ekipa podjeżdża, tam się leczą. E, Sugar, ja bym uciekał, stary, uciekaj. Nie ma sensu, nie ma sensu, stary. Nie ma sensu, naprawdę, ty masz, ty masz, stary, szarego taktikala, nie? Sugar, ja bym stąd uciekał, naprawdę, jeszcze dostajesz bateranki i chyba padasz. No. E, no, Sugar, nie no, weź, nie, nie edytuj, uciekaj, uciekaj, naprawdę.
Nie. Co jest?
Sugar, uciekaj. Jeszcze w strefę wchodzisz, to... No nie, nie no, Sugar. Nie dasz rady, nie rób tego. To jest bez sensu, stary. No, o, odpuść to, odpuść to, Sugar, odpuść. Naprawdę. To się mija z celem. No, on ci daje taką bombę piękną. Nie no, Sugar, naprawdę, uciekaj, uciekaj, stary. Na moją odpowiedzialność uciekaj, Sugar, naprawdę. Nie rób tego. Naprawdę, Sugar, odpuść. Nie warto. Naprawdę, jesteś na hita, stary. Na hita jesteś. On cię dotknie i ty giniesz.
Remis, ale mi się ręka trzęsie, masakra. Jest cztery cztery, nie?
Tak, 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 tak.
Uch.
Plecy masz. No i teraz już koniec. Strefka idzie. Tutaj jakiś tryhard. E, we dwójkę cię podjadę. O nie, no ludzie, ludzie, proszę. Nie. Jest! Dogrywka!
Dogrywka. Nie.
To jest, to jest gra o życie, stary.
No, dokładnie.
To jest najważniejsza gierka. Też mam jakiegoś kozaka, stary. Teraz ja sobie nie robię jaj. Mam jakiegoś kozaka, naprawdę. Dobra, powalony jest. Nie, mów, że to jest złoty skar.
Dobra, jeden leży.
Tak?
No.
O. Czy ja znalazłem tu tego skara? Nie. Drugiego zabiłeś?
Jeszcze nie. Dobra, nuby. Nie! Jak to jest możliwe? Dał! Miał dwadzieścia H P i dał mi heada skacząc z digla sobie. Przecież to jest smutne, czemu?
E, i, ilu ty dziabnąłeś? Tam jest snajper.
Jednego.
Czyli jest remis.
Jest remis. Dawaj dogrywkę jeszcze jedną.
Ja!
Uciekaj, uciekaj!
Sugar! Nigdy w życiu, stary.
Ale oni niech uciekają. Daleko, daleko. Co ty?
Taki to jest.
Ale zgaś im bota, to się nie liczy.
Mam lagi. Jest!
Nie, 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 nie.
Tu.
Nie!
Dobra, wygrałem! Wygrałem! Wygrałem!
Nie.
Wygrałem! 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 Łyżka pieprzu! <laughs> E, jak się czujesz, Sugar?
Źle.
Halo?
Bardzo źle.
Ło, pogromca Zjednoczonych utrzymał ten, e, mm, jak to się mówi?
<laughs> Tytuł, no.
Tytuł.
Utrzymał.
Utrzymałem tytuł.
Pas tutaj pogromcy Zjednoczonych utrzymany.
E, teraz wiesz co robisz? Idziesz do kuchni, łyżkę taką jak zupę jesz, e, pieprzu, e, otwierasz buzię i do buzi.
No. No wiem. Ha, pyszny pieprzyk po przegranej. <laughs> Miała być płaska. Mm, to trochę nie można oszukiwać, także tyle chyba wystarczy, nie? W takim razie twoje zdrowie, hajtv.
Mmm.
I jak smakuje?
No.
Musisz połknąć.
Nie muszę, człowieku.
Challenge to challenge.
Nie muszę. Ue!
Aż tak źle?
Ue. Ochyda.
Nie no, tego na polskim YouTubie jeszcze nie było. Rozumiem, jakieś tam ostre papryczki, coś. Ale pieprz? Co to za challenge wymyślił hajtv, to ja nie wiem.
A on miał cukier.
On miałby lajty, nie? Jakby przegrał. Dobra, Sugar, pożegnaj się.
Zostawcie suba i łapkę w górę.
Kodzik Zjednoczeni w sklepie. Siema!
Tell me where the cash at. I've been on the fast track. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can never backtrack.